Siema wszystkim Polakom, którzy mnie obserwują. Robię taki szybki filmik na temat tego skamu, który ze mną Ruscy zrobili w zeszłym roku. To znaczy ja nie wiedziałem o tym, wykorzystali mój wizerunek do okłamywania i oszukiwania Polaków w Polsce na wyłudzanie pieniędzy, że tam jakieś inwestycje na platformie tradingowej i tak dalej, z krypto. Także ten, kto nie wie, niech sobie obejrzy filmik na YouTubie pod tytułem Jak łatwo i bezkarnie wydymać Polaków, także dowiecie się więcej informacji. A w tym filmiku krótkim powiem tak, <laughs> te durnie znowu do mnie napisali, wysłali kolejnego ruskiego, który, który gada po polsku i dosłownie przedstawił mi tą samą ofertę. I jak ja to zobaczyłem, dokładnie to samo, że oni niby nie wykorzystają wizerunku, że to jest na potrzeby wewnętrzne i tak dalej. Ja od razu do typa powiedziałem, że to w zeszłym roku mnie tak wykołowali, to wszystko było zgłoszone na policję i w Dubaju, i w Polsce. Powiedziałem do niego, le-, lepiej, żeby się z tego wycofał, bo skończy w pierdlu, albo może skończyć w pierdlu, tak? Czyli widocznie idzie kolejna fala na te ściemy i tak dalej, na telegramach, także jak zobaczycie jakieś, nie wiem, informacje albo reklamy na, yy, na Instagramie albo na Facebooku za parę miesięcy, to od razu zgłaszajcie na policję. Jakby co, to piszcie do mnie, ja wam dam jakiś namiar na tego ruskiego. Może w końcu ktoś zostanie za to ukarany, nie? Bo tak nie może być, to jest po prostu przesada to, co oni robią. Także na razie, pozdro. Aha, jeszcze wrzucę wszystkie wiadomości, które on do mnie wysłał, także zobaczycie sobie, jak to wygląda. I to jest dosłownie to samo, co było w zeszłym roku. Tylko no pomyślałem, że w zeszłym roku myślałem, że to naprawdę może coś z tego być, tak? Bo nie wiedziałem, że tak można ludzi w bambuko robić. No ale niestety oni są coraz cwańsi, także trzeba uważać.